Witam serdecznie, nazywam się Mariusz Murański, lotuję w oddziale 023 Lipowa. W dniu dzisiejszym odwiedziła mnie firma Röhnfried, witam serdecznie. No tutaj jako tako zakończyliśmy sezon gołębi starych i młodych. Pokrótce chciałem przedstawić, jak to wyglądało w naszej hodowli, bo lotuję razem z tatą. No więc tak, gołębie połączyliśmy w drugiej połowie lutego, zarówno gołębie lotowe, jak i rozpłodowe. Z 4 czy 5 samiczek jajka z gołębi lotowych zostały przełożone pod rozpłód. Lotniki nie, lotowe samiczki nie chowały młodych, siedziały na jajkach do momentu, aż nie zaczęły schodzić z tych jajek, zostały rozłączone, ponieważ w tym sezonie lotowaliśmy tylko samiczkami. Obloty zaczęły się jakoś w połowie marca. No i tak zaczęliśmy puszczać te samiczki, zaczęły się obloty. Było ich coś koło 65, wiadomo, jastrząb coś musiał zabrać, także na spisie mieliśmy 61 samic, z czego połowa to były gołębie dorosłe, czyli od dwulatka wzwyż, natomiast ponad połowa, dokładnie tam bodajże 32 czy 33 sztuki, to były gołębie roczne. <clears throat> No i jak to pokrótce, sezon rozpoczął się bardzo fajnie, znaczy jeszcze przed tym zaczęliśmy jakoś początkiem kwietnia pomału rozwozić gołębie. Miały 3 albo 4 rozwózki, już teraz nie wiem, do 50 km ta czwarta wywózka. Oczywiście od początku kwietnia już zaczęliśmy suplementować gołębie środkami firmy Röhnfried, <clears throat> które stosujemy już od kilku lat z bardzo dobrym, wydaje mi się, skutkiem. No i co? No, loty układały się fajnie, no, do lotu kołbaskowo. Lot u nas w oddziale tutaj, kurczę, bardzo ciężki. Pogubiło się dość dużo fajnych gołębi. Przynajmniej u nas to wyglądało w ten sposób, że na ten lot zakoszowaliśmy 36 samic, wszystkie stare, tam parę rocznych. <laughs> Zdobyliśmy 16 konkursów. Niestety 9 ptaków zginęło, w tym 3 takie super samice, super, no podstawowe samice dorosłe, które w zeszłym roku już tam fajnie leciały. Dwie, później jeszcze następne dwie doleciały już w tygodniu, jakoś one się już nie nadawały do lotów. Także w tym locie 5, tak powiem szczerze, fajnych, fajnych samic niestety zostało jakby wyeliminowane. 3 nie wróciły, 2 się nie nadawały. No i to stado tych samic, które powiedzmy ciągły to całe stado, no się mocno skurczyło, że tak powiem.
No i później jakoś wkładaliśmy, wiadomo, bo trzeba było dolecieć do końca, a u nas w oddziale jest jakby nie było, no pewnie jak wszędzie jest dość ciężko, natomiast u nas trzeba obłożyć 3 razy loty maraton, to jest powyżej 780 km, loty Minden, dodatkowo jeszcze mamy lot Duisburg ponad 900 i Brukselę, wszystko to się liczy do sekcji, do oddziału i do rejonu, nie? Więc jak się ktoś chce liczyć powiedzmy w tych klasyfikacjach, no to musi tam wkładać, no niekoniecznie pełne serie, natomiast no trzeba gołębie wkładać, żeby jakby, no żeby wbić jakieś te konkursy, nie? No i w zasadzie dolecieliśmy do samego końca, zakończyliśmy lotem Duisburg, lot dość fajny, udany, udało się wbić drugą samiczkę na oddział. I tak, klasyfikację w oddziale, no bo taką na razie mamy tutaj, zakończyliśmy w mistrzostwie tradycyjnym na trzecim miejscu, drugi wicemistrz. W klasyfikacji mistrzostwo szybkościowe to było drugie miejsce, pierwszy wicemistrz, loty maraton drugie miejsce, pierwszy wicemistrz w kategorii A udało się zdobyć mistrza i w GMP mistrza. No i w zasadzie to by było na tyle, jeśli chodzi o wyniki. No tutaj w drużynie wyróżniło się parę samic. No jedna zdobyła 11, jedna 10, 4 po 9, jedna 8 konkursów. Także jeśli chodzi o loty gołębi starych, to tyle. Loty gołębi młodych. Mieliśmy tam około 70 młodych gołębi. Były 3 razy wywiezione, też do odległości 50-60, no w zasadzie Pszczyna to jest około 40-50 km. Przed lotami. Fajne młode w tym roku, zdrowe młode, nie chorowały, jakoś udało się je utrzymać w dobrej kondycji. No i co, no przeleciały wszystkie loty, tylko z tym, że my młode loty to tak lecimy sobie treningowo, żeby te gołębie przygotować bez żadnych jakby tam, jak się to mówi, wspomagania ich takiego mocnego, one mają dać od siebie i przylatywać. Młodych nie zgubiło się dużo na tą chwilę z tych 72, tam coś zginęło koło domu, jest 54 albo 55 sztuk po piątym locie. No także jeśli chodzi o loty, to tyle. Jeśli chodzi o przygotowanie i w ogóle suplementację w tygodniu, no to w zasadzie u nas się to nie zmieniło. No jak zwykle podstawowymi takimi środkami używanymi w naszej hodowli jest Avidress i Usnegano. To w zasadzie idzie na rozpłodzie praktycznie 5 razy w tygodniu, 4-5 razy na lotowym gołębniku. Jak zaczęliśmy lotować już od początku lotów, to w zasadzie poniedziałek, wtorek 3-4 pojenia to jest Avidress plus Usnegano. Wiadomo, jeśli chodzi o, zacznę od poniedziałku, jeśli chodzi o poniedziałek, to oprócz tego na karmę gołębie dostawały Kaka protein, czyli białeczko, zostało na karmę. Karma była zwilżana albo Morgoldem, albo olejkiem Energy Oil. To już w zależności od tego, co się wzięło do ręki, to po prostu tym się karmę zwilżyło. Natomiast naprzemiennie, no, poniedziałek, wtorek to białko delikatnie szło na karmę z racji tego, że po prostu ja nie używam karm jakby białkowych. U mnie takie karmy są raczej lekkie, bez nasion strączkowych. Później wiadomo, środa, czwartek to takim głównym preparatem u nas to jest Blitzform. My to dajemy do wody, przy czym to jest jedno pojenie, albo rano, albo wieczór, bo tutaj chcę zaznaczyć, że u mnie to wygląda tak, że tylko ja suplementuję gołębie, jeśli chodzi o tatę, to on tylko tam po prostu jakiś oblot zrobi, no i na rozpłodzie zakarmi gołębie. Nie podaję suplementu, bo się na tym nie zna, a jego tam już nie chcę w to jakby zakłopotać go, żeby nie musiał się z tym, bo coś znów by źle podał albo coś, także ja suplementuję, jeżeli mam pierwszą zmianę, to na karmę podaję po południu, znaczy suplementy podaję po południu, jeżeli mam drugą zmianę, no to do południa. No nie mieszkam tutaj, mam kawałek do domu, także muszę tutaj albo przychodzić, albo dojeżdżać, także no jak się w poprzednich latach wstecz leciało i było na miejscu, no to to było dużo, dużo wygodniejsze. No teraz niestety już jest troszkę ciężej, no ale jakoś dajemy radę. Co tam poza tym? Jeśli chodzi o czwartek, piątek, no to tutaj gołąbki dostawały aminokwasy. My stosujemy Beta-Amin Forte. Tak dodam, że po prostu w tym roku staraliśmy się stosować jak najmniej tych środków. Myślę, że w miarę z dobrym skutkiem. No, gdyby nie ten ciężki lot, myślę, że ta sytuacja i miejsca by było jeszcze lepsze. Natomiast z racji tego, że było mało tych samiczek, bo lotowaliśmy tylko samiczkami, tam było około 30 tych samic dorosłych, z czego tak szczerze powiedziawszy, no to tak 20, 15, 20 samic coś tam robiło w zeszłym roku. Resztę to były świeże gołębie, nowe gołębie, sprowadzone gołębie, które powiedzmy tam no, w 80% się nie sprawdziły, no i już ich nie ma. Także tutaj tak to wyglądało. W sobotę czysta woda, karma lekkostrawna. Jeśli chodzi o niedzielę, no to tutaj karma z reguły w sobotę była zwilżana. Jakże to się nazywa? Dawaliśmy propolis na karmę. No i oczywiście betami do wody, nie? No, z racji tego, że tutaj w tym sezonie chciałem oglądać loty, to z reguły w niedzielę miałem drugie zmiany, także po południu gołębie dostawały czystą karmę, czystą wodę. <laughs> I dopiero w zasadzie suplementacja się zaczynała od poniedziałku.
No ale myślę, że to jakoś tam dużego przełożenia nie miało na kondycję tych gołębi. Co tam dodatkowo? Stosowaliśmy też tabletki ERO 200 dla gołąbków, które powróciły jakby później, bo w tym sezonie ze 3-4 loty były takie, że po prostu gołębie wracały w tygodniu. Fajna sprawa, gołębie dość szybko jakby były odbudowane. Dodatkowo też jeszcze białko było, no nie mam akurat już tych tabletek, też białko w tabletkach. To też super sprawa, bo nie trzeba podawać wszystkim gołębiom, tylko po prostu jakby tym gołębiom osobno, które tego potrzebują, nie? No
Mariusz, wróćmy może jeszcze do sezonu gołębi dorosłych i tej zmiany, bo to jest taka istotna rzecz w Twojej hodowli, zmiany lotowania, czyli przeszliście na to lotowanie tymi samicami. Jak to u Ciebie w hodowli się sprawdziło, tak dokładnie opowiedz, jakieś takie zalety, wady tej hodowli. No na pewno zaletą jest to, że chodzisz na zmianę do pracy i jest to jeden trening i jest zawsze łatwiej. Ale czy wszystkie u Ciebie samice miały, bo Ty lotujesz klasycznym wdowieństwem teraz tych samic, czy wszystkie samiczki miały partnerów?
Tak.
Jak to wyglądało, które nie miały, czy im to przeszkadzało, czy lepiej leciały? Jak to wyszło u Ciebie w hodowli?
To znaczy tak, powiem, jeśli chodzi o ten sezon, tak jak wspomniałem wcześniej, lotowaliśmy metodą klasycznego wdowieństwa samic. Powiem tak, metoda fajna, metoda wygodna, metoda można powiedzieć, która jakby nie wymaga dużo czasu, żeby tym gołębiom poświęcać, bo samice generalnie według mnie tego czasu wymagają poświęcenia, jakby im nie trzeba aż tyle czasu poświęcać, nie? U nas to było tak, że było tam 65 samic, tam do lotu było 61, samczyków koło 50, także tutaj nie każda samica, głównie te roczne nie miały samców. Natomiast no fajne to było, dlatego że te samice jak wracały, to miały jakby te samce. Natomiast powiem tak, w przyszłym roku już jest postanowione, z racji tego, że tych gołębi się wygubiło troszkę, te gołębie, które były takie, można powiedzieć, świeże, które zostały wprowadzone dwuletnie, one mi się nie sprawdziły. No i dlatego te gołębie zostały wyeliminowane. Wiadomo, że nie wszystkie, no częściowo z 36 samic czy 35 po sezonie, które zostały, na tą chwilę jest 20. Także po prostu te 20 samic zostaje, do tego dojdą samiczki młode, bo jest tych samiczek dość dużo i po prostu w przyszłym sezonie lecimy tak, żeśmy kiedyś lecieli. Wiem, może to jest, nie wiem, czy to będzie dobre, czy to dobrze wyjdzie gołębiom, bo te samce nie leciały tam przez 2-3 lata.
No właśnie, nie myślisz o tym, że ta przerwa dla tych samców może okazać się gorsza?
To znaczy powiem w ten sposób, może tak być, nie mówię, że nie, natomiast no jest tam kilkanaście wartościowych samców, takich 2, 3, 4-letnich. Te samczyki jako młode leciały, niektóre leciały jako roczne i dwuletnie, więc no, żeby było czym, jak się to mówi, wojować w przyszłym roku, No niestety tymi 20 samicami to ja tutaj tu nie ma szans, żeby jakby zagrać tymi gołębiami. U nas jest za dużo, myśląc powiedzmy perspektywicznie o lotowaniu na poziomie oddziałów tych tradycyjnych, bo tu no nie ma co ukrywać, u nas generalnie 90% hodowców to leci, żeby lecieć sobie na tym podwórku i jakby się ścigać gołębiami, nie, mało kto tam myśli o jakichś tam kategoriach gdzieś tam, głównie to jest lotowanie w tradycyjnym i u nas tu jest, to jest taki prestiż tutaj na tym terenie, nie? Jak tam ktoś powie, że kategorii, no to tak, no patrzą jak patrzą. No w każdym bądź razie
Najważniejsze jest własne podwórko.
no, żeby tutaj jakby ograć, no zawsze się jakby tutaj spotyka z tymi hodowcami, czy tam przy kawie, czy przy piwku, no to każdy jak mówi, opowiada, to tylko po prostu albo lotniki, albo które tam jest miejsce, nie? Nikt tam nie...
Do czego Mariusz dąży odnośnie pytania z tymi samicami właśnie, tak jak mówisz, bo
W zeszłym roku, ci wtrącę, w zeszłym roku powiem tak, w zeszłym roku, że loty były łatwiejsze, przynajmniej jeśli chodzi o naszą hodowlę tutaj. W tym roku, tak jak mówię, no były, ten jeden był naprawdę taki, no dziwny lot, ciężki lot. To w zeszłym roku mi się ta metoda bardzo podobała. Fajna metoda, bo po prostu ja w zasadzie to tutaj bywałem tak, bywałem, a nie byłem. Także samiczki były wypuszczane, one szły w powietrze, polatały, nawet czasami tata zadzwonił się, tata zwołał, zakarmił i ten. Tylko że tych samic było jakby więcej takich, powiedzmy, które robiły wynik. Z racji tego, że ich było trochę więcej, ja tam też jakby zostawiłem, myślę, że dobre gołębie po tamtym sezonie. Do tego doszły młode, z tym, że z tymi młodymi miałem w zeszłym roku problem zdrowotny. I po prostu jakby to się przełożyło teraz na wyniki tych rocznych gołębi. Z reguły zawsześmy tutaj klasyfikację rocznych wygrywali. Czy tam powiedzmy to top 3 zawsze było w oddziale. To nie było ten. No w tym roku widać było, że te roczne gołębie coś nie są w takim zdrowiu jak ten. Udało się tam powiedzmy coś tam wybijać tę serię, ale to nie było to, co zawsze, do czego byłem przyzwyczajony, jeśli chodzi o poprzednie lata. Dlatego, tak jak mówię, mając tak jakby w głowie te sezony, gdzie tutaj wygrywaliśmy, czyli tam te powiedzmy przed 2018, kiedy zlikwidowałem hodowlę, zlikwidowałem gołębie lotowe, można powiedzieć, bo tam akurat budowaliśmy dom i tutaj taka decyzja była podjęta, to wtedy w zasadzie się wygrywało wszystko tutaj na tym terenie. I wtedy lecieliśmy totalnym wdowieństwem. Było, jak się to mówi, totalna rozpierducha na gołębniku. Nikt nie, ja tam nie patrzyłem, czy tam samiec miał samicę, czy jej nie miał, czy wracał samiec, i po prostu na nic nie patrzyłem. Wchodziło się do gołębnika, w sobotę łapało się wszystko. Tata był, jak się to mówi, za gołębnikiem, ja mu tylko podawałem samiec, samica, rozkładał do koszy. Nie patrzyliśmy kompletnie na to. Tak, bo wiem, że niektórzy zwracają hodowcy na to uwagę, że tam samiec siedział, samczyk siedział, wabił samiczkę, to nie, nie. Tutaj było totalny chaos.
Ale wyniki były, myślę, dużo, dużo lepsze. Było widać, że te gołębie przede wszystkim szpice waliły. Tutaj tu jakby tak sięgnąć pamięcią kilka lat wstecz, to naprawdę no biło się po kilkanaście gołębi w 50, w 30 na oddział, nie? I to jest do sprawdzenia, także można sobie popatrzeć na listy oddziałowe. No a tutaj, no tylko, że było zaplecze, było dużo gołębi, było gołębi koło 80 do lotów, nie? Także ładowało się 90-80 gołębi. No teraz było tych gołąbków 60. Tak jak mówię, te roczne nie były takie jak trzeba według mnie, więc graliśmy 30 gołębiami, nie? Z czego 20 było gołębi, które leciało, 10 to było gołębi takich, można powiedzieć, nowych, nie? One się praktycznie w 90% nie sprawdziły, nie? Przyszły cięższe loty, pamiętam tam to Kołbaskowo czy Prenzlau, później bodajże to był następny lot, potem i te gołębie po prostu siadły, nie? Z tego nawet wróciły, ale nie wiem, czy dały za dużo z siebie, trudno mi jest powiedzieć. Dlatego tutaj podjąłem taką decyzję, że po prostu w przyszłym sezonie polecimy z tatą samcami i samiczkami. Totalne wdowieństwo, tak jak to było kiedyś. Nie wiem, czy to będzie 60 samców, 60 samic, to jeszcze zobaczymy, bo tych gołębi jest troszeczkę więcej, ale tak jak mówię, samce i samice, wybierze się tą 50 jakąś taką, myślę, że dobrą. A ja jak po prostu, jak się to przełoży na wyniki, no to czas pokaże. Ja myślę, że starczy tym gołębiom po prostu zrobić tylko kilka treningów. <laughs> Zmobilizuję się do tego, bo tak jak mówię, tutaj z wywożeniem gołębi to jestem trochę na bakier i po prostu tych treningów to jest tak jak mówię, maksymalnie 4-5, nie ma więcej. A mógłbym po prostu wywieźć, no ale no po prostu tak to wychodzi, więc w przyszłym sezonie postaram się te samczyki, zwłaszcza przez to, że one po prostu nie latały już tutaj i jakby były na gołębniku, tylko służyły jako partnerzy. Natomiast co tutaj chcę zaznaczyć, te gołębie były też prowadzone na dobrej karmie i na suplementacji. To nie było tak, że po prostu dostawały jakby tam dietę i ten.
Mowa teraz o samcach.
O samczykach, dokładnie. Te samce, które były, one miały obloty, nie codziennie, ale tam powiedzmy 2, 3, 4 razy w tygodniu były wypuszczane, to tata puszczał. Wtedy jak po prostu samice były na gołębniku zamknięte, siedziały po oblocie, to te samczyki były oblatywane, bo ja już w głowie miałem coś takiego, że może się tak zdarzyć i nie chciałem tych gołębi po prostu jakby zaprzepaścić, żeby one jakby tam podupadły, czy nie miały tej kondycji. Także samczyki wyglądają fajnie się pierzą. Suplementację dostały oczywiście nie tyle co te samice, natomiast no, były suplementowane, były na karmie lotowej i myślę, że Tutaj można patrzeć w przyszłość jakby perspektywicznie, że być może te samce dadzą radę i polecą. Jak polecą, zobaczymy. Natomiast tak jak mówię, jest tam kilka wartościowych samców i myślę, że tak łatwo tutaj się nie poddadzą i te gołąbki zrobią robotę. No ale to tak jak mówię, na to przyjdzie czas rozliczeń już po sezonie, więc tutaj na tą chwilę tyle z mojej strony.
My, Mariusz, odwiedzimy Cię w następnym sezonie, zobaczymy, jak Ci poszło oczywiście w lotach gołębi dorosłych, jak tutaj wpłynie ta zmiana tego prowadzenia gołębi na tą Twoją hodowlę i czy te samce rzeczywiście dadzą radę.
Zobaczymy. Też mnie to, tak jak mówię, też mnie to ciekawi. Jest to podyktowane, od razu mówię, tym, że faktycznie nie mam tych samic dużo, a po prostu lubię się ścigać i lubię wygrywać, no nie ukrywając, więc tutaj no, trzeba ryzyko podjąć i będziemy się bawić w przyszłym roku.
Zastanawiające jest tylko to, czy te samce, które sparujesz z dorosłymi samicami, jak nie daj Boże poginą, czy te samice starsze nie stracą motywacji. Ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w kolejnym sezonie.
Lotując jeszcze tak na zakończenie, lotując tak jak mówię te 6, 7, 8 lat wstecz, nie wiem czy... Mi się wydaje, że po prostu wszystko zależy od tego, jak się gołębie prowadzi. Bo jeżeli u mnie te samiczki były w ten sposób, samce, samice prowadzone, że tutaj no nie było jakby przywiązywane uwagi, czy on miał samicę, czy nie miał. Mówię tak, leciały niektóre samiczki same do gniazda, do hodowcy, samce tak samo. Zdarzało się, że 3-4 samice po prostu się nawet parowały, miały tam jajka gdzieś w kącie na tym, one nawet ich samce nie interesowały. I te samice też, nie mówię, że wszystkie, ale jedna czy druga. Tak miałem w zeszłym roku, to jeszcze tylko na marginesie dodam, miałem dwie samiczki roczne. One są na gołębniku, to jest samiczka 1424 i 1402, można sprawdzić. Nie miały samca. Zniosły jajka przed sezonem, oczywiście jajka czyste, były wyrzucone i później te samiczki były normalnie lotowane. Obie samice leciały w zeszłym sezonie rewelacyjnie. Jedna miała roczna jedynkę i dwójkę z lotów 500 km, tamta 1424, ta 1402 też dołożyła jakąś trójkę, dwójkę na oddział. W tym sezonie mają ta 1424 ma 9, ta 1402 też ma 9, natomiast te konkursy już nie były jakby, no nie były takie szpicowe jak w zeszłym roku, nie? Z tym, że w tym sezonie te samice były w innym gołębniku, bo były przeniesione na gołębnik w dół, bo dodam, że w zeszłym roku leciałem jeszcze jakby z dwóch gołębników samicami. No w tym sezonie z racji tego, żeby nie robić podwójnych oblotów, w zeszłym roku to po prostu No, wymagało to więcej czasu, zaczęliśmy później puszczać powiedzmy samice z dwóch gołębników, one przechodziły jedne do drugiego gołębnika, tata sobie nie dawał z tym rady, bo po prostu tu było karmę mniej więcej wymierzone, tu nagle w jednym gołębniku było tam 30 samic czy 35, a tu było 15, on dawał tyle samo, więc postanowiłem w tym roku w jednym gołębniku lecieć i już w tym gołębniku widziałem, że te samice się nie sparowały. One jedna siedziała na siodełku, druga miały samce i leciały gorzej, więc tutaj no tak jak mówię, no będziemy próbować w przyszłym roku totalnym wdowieństwem. Samiczki, samczyki pójdą na spis. Oczywiście, jeżeli któraś tam zacznie się wybijać, samiec czy samica, to tam po którymś locie partnera się zostawi tego słabszego w domu. Nie mówię, że nie. Natomiast tak jak mówię, przystępujemy do nowego sezonu już z tą myślą i w ten sposób po prostu będę to prowadził. A czas pokaże, czy to było dobre rozwiązanie, czy dobra decyzja. To by było na tyle. Dziękuję ślicznie firmie Röhnfried za przyjazd.
My też dziękujemy Ci i życzymy kolejnych sukcesów w kolejnym roku.
Słowami. Dobry lot. Dziękuję ślicznie.
Dobry lot.